Jak mogliście zauważyć, to za 2 dni jest sezon 7. Razem mi coś spadło, wstaje mroźny dzień. No już wkrótce, za 2 dni coś będzie. A miało być jutro 7. sezon. Coś tu chyba Epic Games kłamie. No, zostało kilka godzin, to jutro to powinno być. No i te wiadomości mnie bardzo ciekawiają. Poglądałem dzisiaj Manojka, co tam powiedział, że będzie jakieś, będziecie mieli po prostu kreatywni na jakimś świecie, nie? Będziecie mogli mieć jakieś tam rzeczy, będziecie mogli wszystko postawić, nie? To u Manojka poglądacie, bo to lepiej, on to lepiej umie przetłumaczyć. No typu w nocy wrzucił taki filmik, gdzie po prostu no, pokazał, jak to będzie wyglądało, no i usunął to po 5 minutach. No i bym chciał powiedzieć, że sobie zagram trochę Hook drużyna. Nie, w Hook drużyna sobie zagram trochę. No i jeszcze może pokażę, jak zdążę na plac zabaw, bym chciał kilka killi sobie zrobić. A lepiej shotgunem, bo ma takie zadanie. Dobra, to widzimy się w grze. Dobra, to jesteśmy sobie tutaj. No i teraz sobie zagramy takie kilka rundek. Jeszcze muszę jak zdążę wyjść na plac zabaw, bo w lobby pada śnieg. Śnieg pada. No pada śnieg. Widać u was. Nie, bo to jest od mojego kilofa. Ale śnieg pada w lobby. Gdzie ta chmura jest? Jak blisko! Tam już lodowce widać. O kurczę. Robię od razu potem kolejny odcinek z ciekawostki 2 siódmego sezonu, dobra. To nie, bo jakbym chciał zrobić kile ze shotguna, 4 kile ze shotguna i 10 normalnych killów, to sobie dać 10 gwiazdek z tego. Może zdobędę jakieś tam rzeczy, bo ja muszę tego skina mieć tamtego. Tego tam fajnego, tego czarnego i tam on ma taki głowę pomidorka. Tylko muszę mieć. To będę chyba te zadania bardzo dużo robić. Ma wynik 12 oddziały. No tak się nie przyda, bo ja będę grać oddziały. Dobra, pogram sobie oddziały i to zrobię. No. Lecimy. No, ktoś już tam poleciał. To jest przeciwnej stronie, no tak na pół jest. Tu też coś był, tu też, tu też, tutaj też, tutaj też, tutaj też, tutaj nie. Tam jakaś fioletowa, to sobie wezmę. Shotgun fiska. Nie wiem. A, mamy, dobra, wiem, że tu nie ma naszych typów. Dobra, no.
Czasami ammo wylatuje jak tego. Jak w plac zabaw. I plac zabaw zostanie usunięty, będzie nowy tryb. O wiele lepszy niż plac zabaw, bo on będzie na przykład będziesz coś budować jak kreatywny, że będziesz miał kreatywny w ogóle w Fortnite, kreatywny, będziesz miał wszystkie domy, będzie taka jedna mapa pusta, będziesz miał wszystkie domy, wszystkie rzeczy, nie? Dobra. Załatwiamy. Dobra. Aj! Co? Już zadanie zrobiłem. No to nie ma ile gwiazdek, ale coś zrobiłem. Ma 4 gwiazdki, ja mam teraz 8 gwiazdek teraz mam, nie? Jezu, jak to film w ogóle... Krótko film będę nagrywać w ogóle. Zrzut spada. Chciałem mieć swój taki zrzut. Snajperka albo coś. Coś tamtego wziął tam? Zrzut to nie. Może będę pierwszy. Zrzuty to są fajne zrzuty i polecam też te zrzuty brać, bo na przykład ja mam takie zadanie za tej rakietnicą czy ciężką snajperką, to właśnie potrzebuję. Tylko raz muszę kogoś uderzyć, raz. No i to jest też właśnie rakietnica, jak patrzę, bo raz tak zrobiłem, nie? I kurczę, dobra, ja myślę, dobra, źle, ja tej rakietnicy biorę. Naprawdę to była też rakietnica, nie? Kurczę, nie wiem, czy apteczka się przyda. No mam chyba jakieś zadanie, żeby apteczką się uleczyć, no chyba tak, ale... U, 3, 2 launchpada aż mi dał. Dobra, a nawet shotguna nie mam. Dobra, wiem, że to... Myślałem, że i tutaj nie ma. Granaty. Dobra, nie ma. Rzut spada. Czemu mi?
O kurczę. Zabolało. Nie, zrobiłem te zadanie. O, tam z dwa zrzuty leżą. Tu już leci, dobra. Tu też. O! Ma ile gwiazdek? Nie, dobra, nie ma tutaj tego. O nie. Trochę słabo. Wow! 3 headshoty dostał. Jeszcze zrobiłem! Ja wiem, że już jedną gwiazdkę mam, to mam tak, tamto. Ty to szybko pójdzie. Tylko jeden jeszcze taki rzut, że ten rakiet, że ciężką snajperką i będę miał zrobione wszystko. To, że masz dwa rzuty. O, dypa, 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 dypa. A nie wiem, czy nie strzelać. No dobra, zabrałem mi tego zrzuta. Nie mi go zabiorą. No to gdzieś zabiorą mi tego zrzuta i koniec. Wiem o tym. Jak tamci są bliżej ode mnie. Czekaj, nie, tam jest typo. Typo. No co? Co? Pff, ja nie lubię takich typów w ogóle. To jest nienormalne przecież. Dobra, ale lecimy. Lecim, lecim, lecim. No szybciej, ej, mogę się odrodzić, dobra? Dobra, i gdzie tu mogę polecieć? Tam, gdzie jest zrzut po prostu darmowy dla mnie. Dla mnie zrzut taki. Dla mnie taki sobie fajny zrzut. Tutaj tylko widzę typów, a nie zrzuty.
Ej, ten typ był dziwny. O! Skąd? Bo to on strzela. I killa mi zabrał. Jakieś wieżyczki mają porobione. Ale są tam po drugiej stronie. I tam u góry są chyba. Kurczę, nie wiem. Aha, no i co? Ja nie mogę. Inaczej tu się nie da wejść, powiem. Kurczę. Kurwa. Dobra, sam się zabiłem. To jest coś. Samobójstwo. Jeszcze takie 5 kili potrzebuję, byle czym i mam. Zadanie porobione. Dobra, dla mnie zrzut jest. I please, ja błagam, żeby była złota, ciężka snajperka. Jak tam nie będzie, to będę smutny. Jakby tam była, ktoś by mnie zabił. Na przykład tego skrzaka, to bym się wkurzył. A, pompka, dobra, to będę już robić zadania z pompą. A tak, chodźcie tutaj. Teraz ja się was nie boję na blisko. Dobra, gdzie ja idę w ogóle? Tam nie będzie ich. Przejść na drugą stronę muszę iść. My przegrywamy. Znaczy nie, wygrywamy, ale kurczę. Nie widzę nikogo. Tutaj był? Chyba nie, ale... Dobra, nie było. Ale kurczę, słabo. Nie ma typów. Ja bym chciała blisko headshota mu tak trafić. Wiesz, to ma hita z jakby miał całego armora. Uuu, coś tu. Uuu. Dziękuję. Złota snajperka bliska. No dobra, też to może być.
Mam prawie wszystkie rzeczy oprócz tego. To bym chciał snajperkę właśnie. Tu ich nie ma nigdzie. Nawet się nie kitrają, bym sobie na tamtą wieżyczkę poszedł. Nie? 12 minut. Mamy jeszcze kilkanaście minut na nagrywanie, ale słabo, bo na tej rundki nie zagram, bo mamy 70 kili, a to jeszcze trochę brakuje. A to jest typo. Dostał. Zadałem mu 14. Ale się bał. Zrobiłem 2. I dacji strzelba mam mało. Znaczy, no mało mam zrobić, ale jak ja tu typów nie widzę? O kurczę! Głupio. Dobra, to ja wyląduję i się będziemy już kończyć. Po tym meczu, jak to zagram już, to wtedy wstawiam kolejną... Dobra, nie będę tak kończyć. No to do kolejnego odcinka, pa.